Chcielibyśmy się podeprzeć bardzo wiarygodnym źródłem dla, no, można powiedzieć, sporej rzeszy Polaków, a chodzi tutaj o Gazetę Wyborczą. Tutaj właśnie z tego względu zacytuję właśnie słowa gazety. Nad Polską przestało wiać. Rząd ostrzega przed smogiem i MGW przed gęstymi mgłami, a polskie sieci elektroenergetyczne informują o małej rezerwie mocy w systemie. Cena prądu w ofercie dynamicznej wzrosła o 445% w porównaniu do ceny zamrożonej. I teraz jeszcze się podeprę jeszcze innymi informacjami, to jest informacje polskich sieci elektroenergetycznych i to jest informacja dotycząca środy, czyli 6 listopada 2024 roku. I te polskie sieci elektroenergetyczne podały, że ogłaszają okresy przywołania na rynku mocy na środę 6 listopada 2024 w godzinach 16-19. Jest to spowodowane małą generacją energii w źródłach fotowoltaicznych i wiatrowych, remontach bloków węglowych i dużych zużyciem energii. I teraz tutaj, żeby wytłumaczyć pewną rzecz, bo tutaj było właśnie poruszony taki, przytoczone takie sformułowanie okres przywołania i żeby tutaj Państwo, żebyście wiedzieli, co to znaczy. Ogłoszenie okresów przywołania na rynku mocy oznacza, że wszystkie podmioty, które są objęte obowiązkami mocowymi wynikającymi z umów zawartych na rynku mocy, muszą je zrealizować, czyli we wskazanym okresie dostarczyć odpowiednią moc do systemu. I tutaj teraz, dlaczego tutaj tak mówimy o tej kubanizacji Polski? Z tego względu, że jeżeli widzimy w tej chwili, kiedy jeszcze te bloki energetyczne oparte na surowcach naszych naturalnych, którymi dysponujemy, w nadmiarze jeszcze wręcz, będą systematycznie wygaszane, nie będziemy mieli żadnej innej alternatywy w postaci lubianego bądź nielubianego atomu, w zależności od naszych poglądów, a będziemy opierać swoją energetykę tylko właśnie na tych źródłach niestabilnych, jak właśnie źródła wiatrowe bądź fotowoltaiczne, to, drodzy Państwo, musimy się przygotować na to, jak to niektórzy specjaliści z tej branży, chociażby jak na przykład profesor Mielczarski, którego można gdzieś poczytać i posłuchać, wieszczą, że już w niedługim czasie będziemy doświadczać blackoutów, czyli ludzie starsi, pamiętający jeszcze czasy stanu wojennego z lat 80. XX wieku, to ludzie ci pamiętają właśnie tak zwany trzeci stopień zasilania, kiedy to właśnie w niespotykanych tam godzinach takich był wyłączany prąd, po prostu nie mieliśmy energii elektrycznej. Był to okres tak zwanych ciągłych niedoborów wszystkiego, od energii po artykuły spożywcze. I jeżeli właśnie będziemy W jakiś sposób sympatyzować z tą polityką, którą prowadzą właśnie rządy wcześniejsze, obecne i być może jeszcze przyszłe, to musimy się, drodzy Państwo, przygotować na tego typu wydarzenia.